Wszystko jest wyczyszczone tak, jak wygląda, jak wyszło z fabryki. Cała obudowa, wnętrze umyte, płyta zregenerowana, umyta, wszystkie kondensatory przejrzane, dwa największe wymienione, wszystkie pozostałe trzymają parametry, także nie wymagały wymiany. Zabieram się za składanie tego wszystkiego w całość. No tutaj nie będę Was zanudzał, kolejność dokładnie odwrotna, także tutaj nic wielkiego się nie da wymyśleć. Płyta główna zmontowana, pasta termoprzewodząca nałożona nowa, wszystko skręcone, także pomału prace posuwają się do przodu. Tak prezentuje się wzmacniacz po złożeniu. Już tego całego składania nie nakręcałem, bo to raczej mało kogo interesuje. Ważne, że wszystko w nim działa jak należy. Zaraz tutaj zrobimy małą próbę i pokażę Wam, jak to wszystko chodzi. Tam będzie pewnie słychać muzyczkę w tle, ale to nie to jest najważniejsze, bo tak naprawdę to chodzi o to, jak działają teraz wszystkie przełączniki, więc zaraz Wam tutaj, nie wiem, myślę, że taka głośność będzie ok. I zobaczcie, przy przełączaniu tego były trzaski. Nie ma żadnych, ale to jest mało. Mogę nawet pomalutku to przekręcać. I w pewnym momencie wchodzi dźwięk. W pewnym momencie wchodzi dźwięk, ale nie ma najmniejszego trzasku. To samo było z loudnessem. Działa perfekt. I to samo było ze source. Pamiętacie, jak balans tutaj trzeszczał? Do końca w lewo, do końca w prawo, do końca w lewo. Nie ma najmniejszych trzasków. To samo tony wysokie, tony niskie i to samo głośność, tak?
Nie ma tutaj szansy, żeby cokolwiek zatrzeszczało. Także perfekt, pełna, można powiedzieć, naprawa, renowacja, wszystko wyczyszczone, działające. Myślę, że wzmacniacz posłuży kolejnych ileś lat i oby tak było. Także polecam wszystkim, żeby się takimi sprzętami zajmować, a nie wyrzucać, bo to jednak ma jakąś tam duszę. To są jakieś nasze sprzęty z młodości, także ja nie potrafię przejść koło tego obojętnie. Na ten moment dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki i do obejrzenia również tych starych, do subskrybowania, będziecie na bieżąco. Jak będę widział, że coś tam, jakiś temat jest szczególnie gdzieś tam polubiany i tak dalej, no to gdzieś w tym kierunku będę zmierzał, tak żebyście sobie mogli pooglądać to, co Was interesuje. Mam już tam różne sygnały, że komuś się udało coś naprawić w oparciu o mój filmik, że coś mu pomogło i tak dalej. No to mnie pozytywnie nastraja do kręcenia kolejnych filmików. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Małe postscriptum. Oczywiście z każdej naprawy musi zostać jakaś część. No trochę w cudzysłowie. Co tym razem zostało? Pamiętacie ten klocuszek drewniany? Został ten klocuszek. Na szczęście już teraz nie jest potrzebny. Gniazdo 230 jest naprawione, także wszystko również mechanicznie działa jak należy. Do zobaczenia.